Z perspektywy obcokrajowca wejście na polski rynek pracy może wydawać się wyzwaniem. Do tej pory publiczne służby zatrudnienia nie były wyposażone w odpowiednie narzędzia, procedury czy kompetencje, które pomagałyby w obsłudze klientów z zagranicy. Trwający właśnie projekt Trzy wyzwania dla publicznych służb zatrudnienia i instytucji rynku pracy odpowiada na tą sytuację. Po pierwsze, powstają nowe procedury i metody pracy z imigrantami, które sukcesywnie będą testowane w publicznych służbach zatrudnienia. Po drugie, powstaje praktyczne narzędzie informatyczne, które ułatwi współpracę między pracodawcą, potencjalnym pracownikiem i doradcą zawodowym. Po trzecie, realizowane są szkolenia i konsultacje z doradcami zawodowymi, które wspierają proces integracji i adaptacji w nowych warunkach pracy. Odwiedź stronę trzywyzwania.pl i sprawdź, jakie możliwości są już dostępne. Możesz też skontaktować się z Powiatowym Urzędem Pracy w Łobzie lub szczecińskimi stowarzyszeniami Czas, Przestrzeń, Tożsamość i Instytut Niemiec i Europy Północnej, które rozpoczynają wdrażanie nowych rozwiązań pomocnych w aktywizacji zawodowej obcokrajowców. Więcej informacji o projekcie udziela koordynator dr Tomasz Czubara, e-mail biuro@inip.pl.